Znowu nagrywamy nowy odcinek, ale na PlayStation, że ubuchniemy o cały, cały teren, nawet w środku. Dobra, yy, wybuchniemy. Tak, muszę gdzieś położyć, patrzymasz?
No ale to zaraz wybuchamy chyba, czy, czy już?
Już, ale, ale nie dziesięć tysięcy, nie ma, nie ma.
To poczekaj, przylecę tylko do ciebie. Dobra, ale przylecę do ciebie. Chwila, gdzie jesteś?
dziesięć tysięcy. Nie, nie ma dziesięć tysięcy, tylko po prostu nie mam dziesięć tysięcy.
We, weź mnie teleportuj do siebie.
Tak się wyparkuje.
O tu.
Gdzie? O te trzy kreski.
Nie, czekaj, o to, o to. Dobra, nie, nie teleportuj, już mam.
Dobra. Dobra, widzowie. dziesięć tysięcy, proszę, subskrybujcie na Grzegorz Antolak i na ten odcinek.
Dobra.
Dobra. Yy, trzy, dwa, jeden. Czekaj. Zwaliłem właśnie. Za trzy, dwa, jeden, zero! A, czekaj. Trzy, trzy, dwa, trzy, dwa, jeden. U, u, u. Co to będzie? Yo! Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Widzicie, widzowie? Ale wybuchnęło. O Jezus, ile T N T! O Jezus. O, jaka czarna dziura tam była. Jeszcze podpalimy trochę. Jeszcze trochę podpalimy. Pyk. No. Widzowie. I patrzcie, no. Teraz zrobię mechanizm zaraz. Ale patrzcie yy, na mnie, ale nie wyłączaj, jak zrobię yy, maszynę, ok? Pyk, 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 pyk! O, pyk. Wow!
O!
Co to by... Co to się zrobiło? Dobra, zrobię teraz mechanizm. Tylko musicie dziesięć tysięcy od tym filmem zrobić lajka.
Jezu.
Pyk.
Jezu, patrz, jaka dziura.
No, widzę właśnie o tutaj.
Aż się jaskinia odkryła.
Czekaj.
Idę do tej jaskini zobaczyć.
O!
O, debilu.
U! Tamta była większa dziura, a ta mała. Wyskrybuj. Wysk... Wyskrybuj, proszę.